Dzień dobry, witam serdecznie. Zapraszam na kawę z cynamonem, zapraszam na Snickersa i zapraszam na mandarynkę. Dobra, kuchenka gotowa. Nalewamy wodę. Sypię kawę do młynka. Lubię mocną o poranku. Mielę kawę. Sypiemy kawę do kubka. Zalewamy kawę. Dodajemy cynamon. Proszę Państwa, taki widok. Kawa z cynamonem, mieszana nożem, do tego baton. Smacznego! Ale kawa zajebista, mocna, aromatyczna, bo świeżo mielona, z dużą ilością cynamonu. O smaku batona Snickersa nie muszę mówić, każdy wie, jak to smakuje. Widzicie te piękne kolory nieba? Wygląda to przezajebiście. Jest pięknie. Ostatni łyk, czas na mandarynkę. Zajebiście słodka. W promieniach tego pięknego poranka żegnam się, proszę Państwa. Życzę miłego dnia. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć! No jest ładnie.